Dobrze. Jesteście ciekawi, jak powinna wyglądać prawdziwa jajecznica? Ja już wam mówię, jak powinna wyglądać jajecznica. Otóż... A kurwa, gorące. Poczekajcie chwileczkę. O, aż mi aparat zaparował. Czekajcie, przetrzemy. O, już lepiej. O, podnosimy i tak. Wpierdalamy do środka 5 pieczarek, szynkę, cebulę.
9.
9 pieczarek, szynkę, cebulę. Zapalamy szmatkę, tak. I cóż, co dalej robimy? Już wam mówię, co dalej robimy. Smażymy to, tak, na dużym ogniu. Tam przemieszamy sobie od czasu do czasu. Później trzepiemy jajeczka. No i wpierdalamy do środka, tak?
Po co trzepać?
A co, całe wrzucamy?
No.
No to dobra, to wrzucamy całe, wiecie. Jak kto lubi. Ja to muszę jakoś teraz wymieszać. Więc czekajcie. Skarbie, zdejmiesz ten kubek, to tam pokrywkę położę. Albo ty przemieszaj, o.
Na pewno kubek.
O, o. Zobaczcie, jak pięknie się tutaj warzywka smażą. Wybaczcie, że telefonem, ale bieda w kraju i człowiek kamery nie ma. Ślicznie pachnie, tak. To jest oczywiście danie dla dwóch <laughs> zajebiście wygłodzonych osób. A, jeszcze jest tutaj cebulka. Jak widzicie, szynka tu, o, tu szynka jest, o, tutaj. Tutaj mamy takie mięsko, jak takie, no nie wiem, co to za mięsko, no ale jest mięsko, tak? Jak jest mięso, to jest zajebiście. Pieczarki wszędzie tu, gdzie białe, to są pieczarki, no ale pieczarka to wiecie, jak wygląda, tak? Grzyb, który rośnie w gównie, no ale cóż. Ale i tak jest zajebisty, no. Nie możecie tego zaprzeczyć.
O, jep. I dusimy dalej. Dusimy. Tak jakbyście dusili kogoś, tak? Spróbujcie tam na mamie, babci, nie wiem na kim, na siostrze, bracie, cioci, wujku. I no takie prawie takie samo duszenie, no więc cóż. Ja chwilowo pauzuję, wrócę do was, jak będziemy wrzucać jajeczka. Tak więc już tutaj, bo nam się warzywka troszeczkę, kurwa, znowu wypadło. Warzywka nam się troszeczkę przypaliły, tak więc już tutaj jajeczka się trzepią, wybaczcie, ale ciężko mi utrzymać kamerę na patelce. No, na ciasto schodzi, patrzcie, jakie zajebiste ciasto. Sernik się nazywa. O, a tam macie królika, ziutek fajny. Ale jego jeszcze nie smażymy. Jeszcze niedojrzały jest, tak? No tutaj wam mówię, no zapach jest dosłownie zajebisty. Naprawdę polecam. Mamy tutaj 9 pieczarek, ze 3 plasterki szynki, 5 plasterków szynki, 7 plasterków szynki, a tego drugiego mięska?
5. Nie, 7.
Co to za mięsko jest?
Żadnego, to samo.
To samo, też szynka, tak? Aha. Kurwa, znowu wypadło, tylko tym razem pieczarka. Zobaczcie, zobaczcie, jak to wygląda, no kurwa.
Suń dupę.
Ale kotek miałeś to roztrzepać. Widelcem.
Pierdolę.
A, strzela. Czujemy się jak na wojnie. Kurwa, patelka nam ucieka z ognia. Jednak do robienia jajecznicy już wam mówię, że jest potrzebne dwie ręce. Więc już ja będę trzymał patelkę, a ma ukochana będzie tutaj... Albo sobie też sama będzie trzymać. No proszę. Zobaczcie, jak to kurwa wygląda. Wiesz, myszko, że mogłaś tam osolić. Dlatego ci mówiłem, żebyś tam osoliła.
Nie, nie mówiłeś.
Dobrze.
Chcesz, to sobie sprawdź na nagraniu.
No dobra. Patrzcie, jak to się wszystko skleja, tak. Otrzymamy potem zajebistą konsystencję zwaną jajecznicą. Jajecznica jest najlepszym chyba daniem na śniadanie, na kolację, no i nawet czasami na obiad, no. <laughs> Tak, to ślicznie wygląda. Zobaczcie, tutaj zooma wam zrobimy. Reality zooma, o.
Chińczyka, kurwa. O, troszkę.
Zobaczycie, to będzie 10 minut roboty, 3 minuty jedzenia. No bo jak można czegoś takiego nie wpierdolić raz, dwa? No nie da się po prostu. Trzeba żreć takie coś i to ostro. A tu znowu sernik, zobaczcie jaki smaczny. O, sernik. I et voilà, gotowe. A tutaj jeszcze mamy budyń. Ale to pierdalamy na sam koniec budyń właśnie. Tak, zobaczcie jaki afroamerykański. Ale to kiedy indziej wrzucimy. Tutaj mamy kawkę poranną. A, wypadło. Poza talerz skarbie.
Next.
Patrzcie, niby tyle tego wszystkiego, ale jak mało tego jest. Pieczarek, o. Szyneczka.
Świnka.
Smacznie, pysznie to wygląda.
Daj ten talerz.
A skąd ja ci widelec wezmę?
Talerz mój.
Tak więc cóż, dobra, my kończymy, idziemy pieprzać naszą cudowną jajeczniczkę. Smacznego.